Siemano, cześć wszystkim! To jest kolejny film na moim kanale i to jest kolejny film z AirAttack dwa. Widzicie, była ostatnio jakaś aktualizacja. Nie wiem jeszcze, co to zmieniło. Zagramy sobie najpierw na tym. Będziemy teraz próbowali nową aktualizację. Nie wiem, o co w tym chodzi. Aha. Lol. Dobra. Tu chyba chodzi o to, że on zabijać. Ale nie wiem. Aha, ale to jest banalne. Bye bye. Aha, dobra. Ale to jest ciężkie. Ten, ten, ten samolot jest bardzo O P. Zwycięzcy to ten, którego sobie chcę kupić. Ale chyba nie. Ja ciebie. To nawet samo celuję. Że na hita prawie wszystko. Ja nie wiem, się nawet jednego życia nie straciłem. Nie no, ten samolot jest bardzo O P, ale pewnie on kosztuje ze sto sztabek żelaza. Okej. Dajemy, dajemy. Jak widzicie, muszę zebrać tysiąc sześćset. Jest tam w, w lewym rogu, czy w prawym rogu jest taki pucharek i ja muszę całe wypełnić. Nie idzie nam dobrze, bo już tu jest koniec mapy. Ciekawa aktualizacja, nie powiem. No niestety nie udało chyba nam się. Fajny samolot bardzo.
Dobra, udało nam się. Ale niestety misji się nam nie udało zrobić. Zabrakło nam chyba z, z pięćdziesiąt samolotów do zniszczenia. Ale dużo monet zarobiliśmy. Wow, jedną sztabkę żelaza. Okej. Jest spoko. Ciężkie, ciężkie. No to już są już dwie nawet sztabki, ale to mega ciężko będzie zrobić. Dobra, jedziemy tu. A, to jest survival. To już tu robiliśmy, to nie. To sobie jeszcze na tym zobaczymy. Hmm. Co my tu mamy? To zrobimy, postaramy się to za dwa, dwie sztabki. Czyli samochody dają dziesięć. Moim zdaniem tu bardzo dużo się życia traci. I fajnie jest, że wiesz, kiedy życie tracisz. Bo się pojawia ramka na czerwono. O tak, właśnie tak. Dobrze nam idzie. Samochody, dużo samochodów jechało przed chwilą. Okej, dobra, poszły. Jest się chwilę Midbozda. No, nie zauważyłem. <laughs> Aha. Nie no, to jest bardzo O P. Samolot. Ale to pewnie jest wymaksowa-, wymaksowany na koks. Na maksa. Wymaksowany na maksach. To by będzie mi kosztowało pewnie taki kupić samolot sto sztabek i żelaza, albo nawet więcej. Jeszcze z sto tysięcy monet jak nic pójdzie na ulepszenia. Żeby na taki poziom go zrobić.
O, plusik. Bardzo miło. Mm, nie damy rady chyba. Albo nawet zginiemy. Nie, nie zginiemy już. Niestety. Nie udało nam się znowu zrobić. Mam przynajmniej, że mam nadzieję przynajmniej, że jak, jakąś sztabkę z żelaza dostaniemy, czy coś. Dobra. Nie udało nam się. Całkiem spoko. Jest! Jak nam się mogło to udać? So what? Jeszcze jedna. Wow, dwadzieścia pięć. Teraz zobaczymy sobie, bo teraz widzicie, się pojawiły takie różne rzeczy. Spróbujemy to. Ha, dobra, tu chodzi o to, że trzeba z celownikiem. dwieście kosztuje. O nie, to był najlepszy. Ja mam tylko dwadzieścia. Ja chciałem wcześniej sobie tego za pięćdziesiąt kupić. Co? Tak podrożały? Dobra. Nie wierzę w to, ale okej. Dobra. Mój samolot ten jest i tak mega wypasiony już. Hmm. Dobra.
Do, fajnie, że to się samo mi włącza. Dawać samoloty. Bye bye, bye bye. Bye bye, bye bye, bye bye. Nie, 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 nie. O, to tam jest, auto tam jest. Nie zniszczyło się. O nie no. Naprawdę. No to powinienem mieć. Do widzenia. <laughs> Jo, cicho. Olipę to walnęło. Nie, nie, bye bye samolot. czterdzieści sześć, czterdzieści siedem, czterdzieści osiem, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt. Dobra, zabiłem pięćdziesiąt ludzi ultem. Nie! To chodzi o to, żeby zabić pięćdziesiąt. Aha, nie, osiemdziesiąt znaczy się. Okej. O nie, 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 czas mi się kończy. Się, mapka się kończy. Nie damy rady. Nie, no jeszcze dziesięć zostało, chociaż to teraz tak nagle naskoczyła cała armia. Nie. Nie uda mi się. Jest, udało się jednak. Nie, nie, nie zauważyłem tego. Udało mi się. Hurra. Gramy. Dobra, easy, na easy. I bye bye, już nie ma. Hmm. Aha, no czyli w tej aktualizacji nie, nie zostało dodanych tak sporo rzeczy, oprócz tego, że wszystko bardzo mocno podrożało. No. Czyli oprócz tego, że wszystko drogo podrożało, tak bardzo podrożało, że się nic nie da kupić, za dużo się nie zdarzyło. To jest dobre, ja już chyba będę kończył. Pa!